Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: w owe dni po wielkim ucisku słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku. Gwiazdy będą padać z nieba i moce na niebie zostaną wstrząśnięte. Wówczas ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego w obłokach z wielką mocą i chwałą. Wtedy pośle On aniołów i zbierze swoich wybranych z czterech stron świata, od krańca ziemi aż do szczytu nieba. A od drzewa figowego uczcie się przez podobieństwo. Kiedy już jego gałąź nabiera soków i wypuszcza liście, poznajecie, że blisko jest lato. Tak i wy, gdy ujrzycie, że to się dzieje, wiedzcie, że blisko jest we drzwiach. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się to wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Lecz o dniu owym lub godzinie nikt nie wie, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko Ojciec. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Przyjdź do nas, Duchu Święty, wołajmy jeszcze stojąc. Przyjdź, Duchu Święty, daj nam te słowa zrozumieć, wprowadzić w życie. Błogosław też tych, którzy będą nas słuchać w internecie. Pozdrawiamy ich wszystkich, by mieli też choć częściowy udział w dziele, w którym my uczestniczymy w pełni. Przyjdź, Duchu Święty, daj nam zrozumienie, przyjdź do młodszych, do wszystkich. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, przyjdź, Duchu Święty. Dobrze, siądźcie. To, co będę mówił, tam jest wyłożone pod hasłem kerygmat, czyli fundament Ewangelii, który trzeba krzyczeć, bo słowo keryzein znaczy mówić o wielkich sprawach Bożych podniesionym głosem. I właśnie po grecku podniesiony głos to jest słowo kerygmat.
I potem mamy też tam wyłożoną homilię z niedzieli ostatniej. Kto nie był, może sobie też ją zabrać. No i mamy teraz dzisiaj zrozumieć słowo sprawiedliwość. To słowo padło w pierwszym czytaniu zapisane przez wielkiego proroka Daniela. Tam jest tak powiedziane, zobaczcie. Mądrzy będą świecić jak blask sklepienia, a ci, którzy nauczyli wielu sprawiedliwości, jak gwiazdy na wieki, na zawsze. To jest wielka obietnica, bo właśnie do was kieruje Bóg te słowa. Ci, którzy nauczyli wielu sprawiedliwości, jak gwiazdy na wieki będą świecić na zawsze. Czyli, że pod koniec roku kościelnego uświadamiamy sobie najpierw prawdę, że jest wiele przyjść, takich jak choćby Adwent. Bóg ciągle przychodzi. Zanim, widzicie, spotkamy Go w sposób ostateczny. Dlatego właśnie jest takie dziwne stwierdzenie dzisiaj w Ewangelii, że nikt nie wie o tym, kiedy Pan przyjdzie. Bo właśnie Bóg mówi, uważaj, bo mogę przyjść w tej chwili. Dlatego to jest takie ważne, abyśmy żyli jako ludzie sprawiedliwi. I zobaczymy, od czego to zależy. Bo często bywa tak, że stwierdzasz, iż nic się nie zmieniło w twoim życiu. Jak gdyby nic nie zostało tknięte. Są pewne wady ciągle u ciebie. A może jeszcze dostrzegamy pewne wady, które powstały dopiero co niedawno. I to może rodzić w nas niepokój, gdy się kończy rok kościelny. Po co to wszystko? Po co ja chodziłem do kościoła, skoro wyniki są tak marne? I teraz na to odpowiedź jest jedna z wielu. Pierwszą odpowiedzią na te marne wyniki to jest Stary Testament, który nam pokazuje ludzi takich silnych, wykształconych. To są właśnie faryzeusze. I oni, niektórym z nich udało się wypełnić wszelkie przepisy prawa. To są tacy rekordziści.
Ale my takimi nie jesteśmy. Wobec tego pierwszą odpowiedzią na to, co to jest ta sprawiedliwość, to jest taki przykład, który znacie, kiedy do pewnego kościoła przyszedł faryzeusz i celnik. I faryzeusz mówi, że nie jestem taki jak ten oto celnik. On potrzebuje ludzi grzesznych, żeby się popisywać, jak na boisku sportowym. I ten celnik już nam pokazuje, że jedynie sprawiedliwym jest sam Bóg. I on liczy na jego dar. O, i jest dlatego pokorny i jest wzorem dla nas. Bo często my myślimy sobie, że sprawiedliwość opiera się na jakimś praktykowaniu siłą naszej woli pewnych cnót, a więc się staramy być punktualni. I jak nam to się nie udaje, to ulegamy zniechęceniu. I to jest bardzo silna pokusa diabelska. I możemy potem stwierdzić, że nam brak tej sprawiedliwości, że nic się nam w życiu nie udało, bo nie jesteśmy zdolni do wykonania przepisów. I z takiego myślenia to już jest krok do zwątpienia w swoje zbawienie, bo mi się nie udało. Następnym krokiem do przyjęcia sprawiedliwości Bożej to jest kolejny człowiek, setnik. Zobaczcie, on był przedstawicielem uciskanego Imperium Rzymskiego, więc byli oni w pogardzie w oczach Żydów. Ale jednak on posłał do Jezusa prośbę i nawet nie wyszedł na dziedziniec, tylko posłał swoje sługi, aby powiedzieli Jezusowi w ten sposób: Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój. Tak dawniej się mówiło przed przyjęciem Komunii Świętej. Tam dokładnie był, było słowo dach. Teraz to jest już inne słowo. Mówi się do serca mego. I właśnie on powiedział w ten sposób Panu Jezusowi, że jest tak pokorny, że nawet nie jest godzien, aby, cię, aby go oglądać fizycznie. I w ten sposób pokazujemy teraz wiernym kolejne dwa takie ważne postawy. Dwie postawy to jest pokora i wiara.
A więc pokora wskazuje na to, że nie ma nic we mnie, z czego miałbym się chlubić przed Panem Bogiem. I wtedy to jest pokora prawdziwa, że nie mam nic, z czego mógłbym się chlubić. Bo nieraz jest takie w nas przekonanie, że jednak jestem godzien, bo tamten jest gorszy ode mnie. Jest takie, widzicie, taka pokusa, takie przekonanie, że jednak jestem godzien, bo się przecież modlę. A jak nie jestem godzien, to jednak się smucę z tego powodu, że nie jestem godzien. To też jest fałszywa pokora. Bo przecież mógłbym być godny, aby iść do komunii, gdybym chciał nawet. Dlatego nasze powiedzenie nie jestem godzien, za tym właśnie cel, setnikiem z Kafarnaum, musi być wolne od smutku. Czyli trzeba smutek odrzucić, że mi się coś nie udało. Smutek precz. I bunt też z tego powodu, że mi się coś nie udało, choćbym chciał, ale mi się nie udało. Nie mogę się z tego powodu rzucać na prawo i na lewo. Nie mogę wpadać w rozpacz, bo często nasza pycha się smuci z tego powodu, że nie jest godna przyjść do ołtarza. To pycha się smuci z tego powodu. I tą drogą nie odnajdziemy prawdziwej sprawiedliwości. Musimy więc wyrzucić pychę, która się smuci z tego powodu, że nie jest godna. A więc ta pokora to jest główny fundament naszego życia wewnętrznego. I jeszcze raz przypominam, że polega ona na tym, że nie ma we mnie niczego, z czego mógłbym się chlubić. Nie ma niczego, a więc to jest zero kompletne, matematyczne. Nie mam żadnej zasługi, nie mam niczego, bo wszystko mam dzięki Bogu. I jak właśnie potrafimy tak wyzerować tą prawdę, że nie ma we mnie niczego, z czego mógłbym się chlubić, to jesteśmy pokorni. I to jest, widzicie, fundament uzdrowienia naszego dzisiaj. I dopiero na tym fundamencie, że nie mam niczego, żeby mógł się z czegoś chlubić, to dopiero dodajemy do tego wiarę teraz tego setnika. I ta wiara polega na tym, że mówimy: Panie Jezu, powiedz dzisiaj tylko jedno słowo, a będzie uzdrowiona moja dusza. Czyli wszystko teraz skierowujemy na wolny akt dobroci Bożej. Powiedz tylko jedno słowo, a będę zdrowy. O, i to jest cała, widzicie, tajemnica naszej sprawiedliwości. Powiedz, Jezu, jedno słowo. I to jest właśnie wiara zbawcza, że nie mam najmniejszego grosza, żeby się chlubić z czegoś, że zdałem maturę na przykład albo coś, że mam mieszkanie własne.
A drugie mówimy, Panie, powiedz słowo, a będę zbawiony, będę zdrowy, będę zbawiony na wieki. I to jest, wiecie, wiara zbawcza, że On może słowem swoim, swoim słowem wszystko uczynić, aby była zdrowa, zbawiona, święta i tak dalej. O, ja wierzę, że Jego słowo daje mi zbawienie, bo wierzę w to. I taka sama, taką była Maryja, która uwierzyła, widzicie, słowu. Powiedziała, niech mi się stanie według Twego słowa. Uczyń mnie człowiekiem sprawiedliwym, takim, jakim Ty jesteś. Bo Jezus właśnie nie przyszedł po to, by przynieść nagrodę sprawiedliwym, jak temu faryzeuszowi z tamtego kościoła. Nie przyszedł przynieść nagrody sprawiedliwym, którzy dokładnie wypełniają przepisy, ale przychodzi wzywać do zbawienia grzeszników. I w ten sposób, widzicie, my wierzymy, że będziemy Jego słowem zbawieni. I Chrystus, zapytany przez faryzeuszy, co mamy czynić, żeby być usprawiedliwionym, to odpowiada, wolą Bożą jest to, abyście uwierzyli, że będziecie usprawiedliwieni, będziecie oczyszczeni, będziecie zdrowi. I jak my tylko uwierzymy, znowu przypominam, w pokorze, że nic nie mamy, z czego moglibyśmy się chlubić, nie ma we mnie niczego, z czego mogłabym się chlubić przed Bogiem, wtedy wszystko mówię, Panie Jezu, możesz to uczynić, możesz to zrobić. Wierzę w to, co Ty powiedziałeś. Czyli, że jak gdyby biorę do ręki Pismo Święte i ciągle przewracam, o zobaczcie, tak kartkujesz i mówisz wierzę, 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 wierzę. Mama choruje, powiesz wierzę. Nie masz pracy, mówisz wierzę, że dostanę. Nie masz auta, masz mówić wierzę. A więc sprawiedliwość przychodzi przez to, że my wierzymy w Jezusa, że On może wszystko uczynić, bo jest tak mocny, tak potężny, jak te właśnie niebiosa, które będą wstrząśnięte w chwili Jego przyjścia. A więc musimy brać do ręki Pismo Święte, brać do ręki sytuacje życiowe i mówić wierzę, wierzę, wierzę.
Bo tylko Jezus jest w stanie, widzicie, wypełnić wolę Bożą w tobie. Jezus przychodzący do nas przez Słowo jest w stanie wypełnić wolę Bożą. I w ten sposób się przyoblekasz ciągle w Jezusową sprawiedliwość. Ona nam jest dana przez Słowo i przez świętą Eucharystię. I tak właśnie przez Słowo przychodzi do nas Jezus i mówi: dobrze, wierzysz w to? No to ci to daję. I w pewnym sensie my już jesteśmy sprawiedliwi przez to, żeśmy już uwierzyli jak gdyby w kilkanaście kartek Pisma Świętego. Jeszcze na razie nie wierzymy we wszystko, ale jak tylko by nam ktoś to powiedział z przekonaniem, to też powiemy wierzę. I idziemy do komunii, jak gdyby zamykając oczy, że jak mi za tydzień ktoś na kartce napisze, co mam robić w imieniu Jezusa, to też powiem wierzę. I w ten sposób idziemy do komunii katolickiej, że nie ma w nas najmniejszej negacji, wątpliwości. I to jest właśnie różnica między słowem już usłyszanym, a słowem jeszcze nieusłyszanym. Że my idziemy i mówimy: Jezu, ja wiem, że to, co mi powiesz kiedyś za tydzień, to ja też w to uwierzę. Nie wiem, co mi jeszcze powiesz, na którą kartkę skierujesz moje oczy, ale też powiem wierzę. I w ten sposób do komunii idziemy i to jest komunia, to jest przyjęcie czegoś, czego jeszcze nie mam, ale już wiem, że mogę to otrzymać natychmiast, nawet bez mojej wiedzy intelektualnej, poprzez wlanie. O. Następną sprawą w sprawiedliwości, żeby nie być takim fałszywym, pokornym człowiekiem, to jest prawda o tym, że Jezus nas chce mieć sprawiedliwych w tym sensie, że nas wybiera. Do czego nas wybiera? On mówił tak, zobaczcie. Przyszedłem powoływać grzeszników. On nie powiedział, że przyszedłem spowiadać grzeszników. Idź do spowiedzi, to będziesz sprawiedliwy. Tylko mówi teraz tak, że nigdy nie będziesz wolny od grzechu i przyszedł powoływać sprawiedliwych. Nie mówi o rozgrzeszaniu. Czyli Jezus, znając nasze grzechy, i On mówi, że wszyscy są grzeszni. Papież, nikogo nie obrażam, kardynałowie, biskupi, wierni, wszyscy są grzeszni. I Jezus, znając naszą skłonność do grzechu, czego, w co nie wątpimy i co was nie gorszy, mówi, że potrzebuje nas do działania. I to jest właśnie nasza sprawiedliwość, że możemy już robić coś dzięki mocy Jezusowej, która jest w nas. I właśnie dla was pierwszym zadaniem, że możesz to robić jako grzesznik, to jest krąg biblijny.
I nigdy nie będziesz wolna od grzechu, ale możesz uwierzyć dzisiaj kolejnemu słowu, że Jezus przyszedł powoływać grzeszników, niesprawiedliwych, bo takich nie ma na ziemi. Tylko przyszedł powoływać, widzisz, grzeszników, aby głosili Ewangelię, począwszy od papieża, a skończywszy na najbardziej niechodzącym do kościoła człowieku. Czyli to nie jest tak, że Jezus ci mówi, wyspowiadałeś się, to nie grzesz więcej i siedź w ławce. To jest okropna mentalność. To jest strasznie fałszywa pokora, jaka jest w większości katolików. Że wyspowiadałeś się, to siedź w ławce i więcej nie grzesz. A więc jesteśmy bardzo przynagleni do tego, żeby mieć sprawiedliwość tak rozumianą, że Jezus przyszedł, bo nas potrzebuje do działania, by się nie bać tej misji. A i właśnie na takim najbardziej fundamentalnym progu tegoż otrzymania sprawiedliwości to jest to, żebyś umiejąc czytać po polsku, robiła w domu krąg biblijny. Do tego cię Bóg powołuje, do misji. I tutaj delikatnie już daje nam Ducha Świętego, abyśmy się nie opierali temu wezwaniu. A następnie daje nam też przekonanie, abyśmy prosili Go o zdrowie. Cały czas wierząc, że On chce nas uzdrowić, a my powiemy, wierzę w to. I dlatego będziemy przychodzić bez końca, bez przerwy. Tutaj było już wiele osób na mszy o uzdrowienie, ale oni nie zrozumieli tego, że są powołani do działania, do głoszenia Ewangelii. A właśnie głosimy Ewangelię wtedy, jak ciągle wierzymy, że będziemy uzdrowieni. Że to jest Jego święta wola. Jego, widzicie, święta wola. A więc potrzebuje nas niesamowicie do działania. I takimi byli również, kochani, apostołowie. Oni byli okropnymi grzesznikami na początku. I Pan Bóg ci mówi, od razu jak jesteś grzeszna, zacznij głosić Ewangelię twoim ścianom, twoim kwiatkom w domu, jak nikt nie chce przyjść. I w ten sposób apostołowie, którzy się bardzo kłócili ze sobą, chcieli mieć pierwsze krzesła w niebie, to Pan Bóg mówi, że ja przyjął, przyjąłem Kościół i umarłem za Kościół wtedy, gdy on był w stanie beznadziejnym, okropnym stanie.
Czyli dopiero jak będziesz pełnił Bożą wolę, będziesz głosił Ewangelię o zbawieniu, to dopiero wtedy na końcu procesu zakładania kręgów biblijnych dopiero będziesz sprawiedliwa i prawdopodobnie nie będziesz miała prawie że żadnego grzechu. Czyli świętość jest owocem czego? Nie spowiedzi tylko, ale również i głoszenia Ewangelii. Bo wtedy Jezus na twoich ustach, On ciebie będzie leczył z grzechu i z różnych chorób. Bo będziesz nie tylko mówiła komuś na ulicy, że Jezus cię miłuje, ale sama to powiesz sobie i ta miłość boska się objawi właśnie przez to, że na końcu ewangelizacji Stargardu, czy Szczecina, czy Gorzowa Wielkopolskiego, my na końcu ewangelizacji będziemy sprawiedliwi. Wypełnimy, widzicie, Bożą sprawiedliwość. Bo właśnie Jezus przez to, że głosił zbawienie, wypełnił sprawiedliwość i spełnił najświętszą wolę Ojca. Czyli, że właśnie przez to, że dzisiejsza liturgia słowa mówi nam, iż będziesz zbawiony i błogosławiony dlatego, żeś nauczył wielu sprawiedliwości. To jest rewolucja niesamowita, że przez to, że będziemy zakładali każdy po sto kręgów biblijnych, właśnie nauczymy innych boskiej sprawiedliwości, że ona jest nam dana przez pokorę i wiarę. O, i to jest, widzicie, boska sprawiedliwość. Bo my ją tak rozumiemy, że idziemy do spowiedzi, że wypucujemy się na ganc z każdego grzechu i właściwie jesteśmy sprawiedliwi, tak się nam to wydaje. A gdzie zbawienie innych? A gdzie ta prawda, że ci, którzy nauczyli wielu sprawiedliwości, jak gwiazdy na, na wieki będą świecić i na zawsze, widzicie? Bo ciągle i moim się wydaje kolegom, że jak się wyspowiada cała parafia, to już taki klasyczny ksiądz jest super szczęśliwy. Natomiast my mówimy tak, będziemy super szczęśliwi, jak będziemy mieli w parafii każdej w Szczecinie cztery tysiące kręgów biblijnych. Bo wtedy się wypełni ta Boża sprawiedliwość, że ja się troszczę o innych. Dlatego Jezus, widzisz, przyszedł na ziemię po to, aby głosił ubogim dobrą nowinę, jeńcom wyzwolenie, a smutnym radość i oczywiście chorym zdrowie. I jak się zaangażujemy w tą misję, nareszcie rozumiemy, na czym polega sprawiedliwość boska. Amen.
Dlatego tak często robimy te msze święte o uzdrowienie, abyśmy uwierzyli, że chcemy ludziom dać naprawdę Chrystusa. Nie tylko sobie, ale ludziom. Dlatego idziemy ciągle i głosimy Chrystusa. Amen. Panie, oddajemy Ci tą sprawę całą. Pomóż nam teraz właśnie przyjąć tą misję, bo potrzebujesz nas do działania. I teraz z tą wiarą